Kaczyński dostał zagadkową wiadomość, w PiS zamieszanie. Policja wkroczyła do akcji. W szeregach Prawa i Sprawiedliwości wrze jak nigdy dotąd. Na skrzynki e-mailowe najważniejszych polityków partii, w tym Jarosława Kaczyńskiego i Mateusza Morawieckiego, trafiła anonimowa wiadomość, która stawia poważne zarzuty. Padły zawiadomienia na policję, a w partii zapowiedziano wewnętrzne śledztwo. Tajemniczy e-mail uderza w PiS. 27 października na skrzynki najważniejszych polityków PiS trafił anonimowy e-mail z oskarżeniami pod adresem starosty biłgorajskiego Andrzeja Szarlipa oraz byłego radnego Ireneusza Bulicza. Autor wiadomości twierdzi, że działacze mieli uczestniczyć w grupie przestępczej, która wyprowadziła ponad 32 miliony złotych z funduszy publicznych podczas budowy autodromu Biłgoraj. W treści pojawiają się zarzuty dotyczące fikcyjnych odbiorów inwestycji, zawyżania kosztów i przekierowywania środków do prywatnych firm. Oficjalna reakcja i obrona oskarżonych. Starosta Andrzej Szarlip od razu odpiera zarzuty, określając je jako fałszywe oskarżenia i zniesławienie. Złożył zawiadomienie w Komendzie Powiatowej Policji w Biłgoraju, a jego rzeczniczka zapowiedziała dalsze kroki prawne w przypadku powtórnych prób pomówień. Podobnie postąpił prezes spółki Autodrom Biłgoraj, Jarosław Bury, wskazując, że wiadomości noszą znamiona zorganizowanej kampanii dezinformacyjnej. Policja otrzymała wszystkie e-maile, by rozpocząć śledztwo. Kontrole i polityczne napięcia w partii. W reakcji na aferę starosta zawiesił w obowiązkach Ireneusza Bulicza, a w Biłgoraju powołano wewnętrzną komisję kontrolną. Planowany jest również audyt zewnętrzny, który ma szczegółowo przeanalizować przebieg inwestycji. Tymczasem rozmówcy Onetu wskazują, że sprawa Biłgoraja może być tylko wierzchołkiem większego konfliktu w PiS. Wewnętrzna rywalizacja i próby rozbicia starych układów w partii wciąż eskalują, a lokalne napięcia wzmaga rosnąca siła przeciwników politycznych, takich jak Grzegorz Braun.